Cześć moi drodzy, to jest następny odcinek Zakremcianych. Wiem, że na niego czekaliście, wiem, że Wam się spodobała nowa seria. No i mam nadzieję, że dalej będziecie mnie oglądać i że będzie Wam się to wszystko podobać. Co dzisiaj robimy? E, tak, tam mam dwa nowe waypointy. Ach, kurde. Nie działa mi kontrol. Zaraz zobaczę te, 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 te ustawienia tych. Aha, bo ja to dałam na ten spoko. Okej, dobra, już będzie działać? Będzie działać. Tu mamy dwa waypointy. Jeden to jest moja sekretna budowla, w trakcie której jestem robienia. Tutaj trochę mamy kobla na to i tak dalej. Ale to w sumie nie jest z tym związane chwilowo. No i dżunglową świątynię, którą znalazłam, jak szłam właśnie w kierunku, w kierunku szukając miejsca pod budowę tego, co się kryje pod tym znaczkiem średnik trójka, więc cóż. E, muszę sobie zrobić kilka kilofów, bo dzisiaj pokopiemy i dzisiaj, e, dzisiaj, dzisiaj pokopiemy i dzisiaj sobie pozwiedzamy e, kopalnię, którą odkryłam. Więc myślę, że nam się odcinek, nam, wam, że się odcinek spodoba, ale będę musiała jeszcze, kurczę, będę musiała jeszcze pochodni sobie narobić. Gdzie ja mam drewno? Jeszcze w ogóle nie ogarniam co ja gdzie mam. Gdzieś tu mam drewno. Tu, tu, no. Dobra, mam drewno i mam jedzenie sobie wezmę, bo się przyda. Kobla może zostawię, bo jest niepotrzebny. Kobla jak zawsze jest za dużo. Dobra, to dam tutaj. To dam też tutaj. Aha, to wezmę sobie. Dobra, i będziemy kra... Aha, tylko że workbencha mam na górze. Znowu sobie nie zrobiłam workbencha, wiem o tym. I dalej gram na peaceful, ale zaraz sobie zmienię. Raz, dwa, raz, dwa. Hopsa, mam łopatę, którą sobie zrobiłam wcześniej. I jeszcze mi się przydadzą cztery, pięć patyczki, bo muszę sobie zrobić pochodnie, żeby nie było, że wam jest ciemno. Dobra, zostawię teraz te rzeczy, pójdę po jeszcze jeden kilof, bo mam go w skrzynce i możemy ruszać do mojej kopalni. Mam dwa kilofy, super, świetnie. E, pochodnie mam. Dobra, węgiel, drewno zostawiam. Węgiel zostawiam, żelazo zostawiam. Dobra, tylko jeszcze tutaj sobie ułożę. Nie, moment, tu sobie ułożę. Hopsa, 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 hopsa. Łopatę obok, to tutaj, kilof tutaj. Jedzonko jakieś i chyba tyle nam wystarczy. Dobra, to lecim. Aha, jak ja mam sobie włączyć potwory, to zrobię workbencha, postawię go tu na dole i zrobię sobie jednak Zrobię sobie jednak miecz. Bo jak buduję, to nie włączam sobie, nie włączam sobie, wiecie czego. Po co ja to robię? Dobra, cztery miecze sobie zrobię. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Przydadzą się, tak na wszelki. Jakby coś. E, hopsa, R. Dobra, ładnie. Posegregowane. To le- Aha, jeszcze jeden miecz tylko muszę wziąć tu. Dobra, spoko. I R. Dobra, jest git. Włączamy potworki, options, difficulty, easy na razie. Zobaczymy, jak nam się będzie grało. W ogóle dźwięki, dźwięki sobie chyba sound. Chociaż dziesięć jest ok. Dobra. E, to, to lecimy na Szczecin. Przysłowiowy. Gdyż iż ponieważ, kurczę, przydałoby się w ogóle znaleźć... Aha, właśnie. Eee, a propos diamentów, znalazłam. W końcu znalazłam w mojej kopalni diamenty, ale ich nie kopałam, żeby wam pokazać, ile ich jest i tak dalej. Mm. Wystarczyło po prostu poszerzyć jeden z korytarzy, tylko już nie wiem, który. O kurde. Gdzie to mi się tu... O Boże. One mi są w stanie pęknąć drzwi? Wiecie co, podejrzewam, że to chyba właśnie ten korytarz. Bo on był nieoświetlony. Ja się boję! Nie wejdę tam teraz, wiecie o tym. Nie ma mowy. One są w stanie roz... <gasps> Shit! Won! Poszedł mi stąd! Skąd on się tam wziął? Tak to jest włączyć potwory. Matko. Zawał. Idzie? Utknął. Nie no, trzeba go zabić, przecież sam nie zniknie. Ale boję się, że ja wybuchnę. Nie! Nie, poszedł mi stąd. Nie! Nie wybuchaj! Och, dobra, szujo. Mam cię. No i teraz jeszcze kwestia tych zombich. Te zombiaki przecież też same z siebie nie, nie znikną. O Jezu. Zawału dostanę zaraz. Tam jest jakiś szkielet jeszcze chyba. Ja mam zbroję? Nie mam zbroję. Ja mam tyle, że... Kurde, jeszcze mi ścięło grę. Mam tyle żelaza. A nawet sobie nie zrobiłam zbroi. Nie, dobra.
Ile ich tu jest? O shit. Szlak by to. Dobra, jest ok. Po kolei wypuszczamy. Tam jest jeszcze jeden zombie i jeden szkielet. Tak? Szkielet? Coś jeszcze? Nie, nic już więcej nie ma. Dobra, łoza, zamykamy się i szybko pochodnie. Masakra. O, tu się przekopałam z jednego do drugiego i tu są diamenty, jak widzicie. To jest ten pierwszy korytarz, który tutaj zrobiłam, tylko początek jego. I tutaj słyszę jakiś mob spawner albo jakieś pająki czy coś. W każdym razie wykopię teraz przy was te diamenty, co by nie było. Bo wystarczyło się po prostu kopać tutaj i już zostały odsłonięte, nie? Dobra, tu już chyba nic więcej nie będzie. Natomiast ja mam poważny dylemat teraz, czy się kopać tutaj dalej, czy co mnie tu może czekać jeszcze, bo słyszę... Nie, dobra, ten korytarz sobie na razie zostawię i wykopię resztę diamentów, które tu poznajdowałam. I ja widzę, że ja muszę zainwestować w drzwi do każdego korytarza. W tym korytarzu również znalazłam diamenty. Jak widzicie, tutaj od pewnego momentu zaczęłam sobie kopać, to się przekopałam do drugiego korytarza, rzecz jasna. Jakieś tu są złe rzeczy się dzieją. Dobra. W którejś z tych wnęk... O, tu właśnie. Były diamenty. Po prostu wpadłam na pomysł, żeby się zacząć też kopać w poprzek, nie? Bo tak widziałam też na serwerach niektórych, że kopalnie robicie. I no i tak pomyślałam, że to będzie dobry pomysł. Zastanawiam się, czy tu gdzieś jeszcze znalazłam diamenty, czy... Tak kopałam, kopałam. Nie, już nigdzie nie ma tutaj. I był jeszcze jeden korytarz, w którym znalazłam diamenty. Kopiąc i kopiąc, bo mój nowy projekt, o którym wam chyba mówiłam, e, nie, nie mówiłam wam jeszcze. I no i dobrze, i niech tak zostanie i wam nie powiem. E, polega na tym, że buduję bardzo, bardzo dużą budowlę. Budowlę z cegiełek stone'owych. Ale widzę, że grając na Peacefulu oczywiście nic nie oświetliłam tutaj. Bo po co? Tu nic nie mam. Dobra, mam diamenty moje. Nie wypadałoby je odłożyć, bo siara by była, jakbym teraz zginęła w ogóle z dwudziestym dziewiątym levelem. Jakbym zginęła, to by była siara, a już w ogóle by było dopiero jakbym, yy, dopiero by było jakbym diamenty jeszcze straciła, bo jakiś creeper by mi je wybuchł. Albo nie umiałabym potem wrócić do domu, co gorsza, znaczy do miejsca śmierci. Chcieliście seeda mapy w ogóle. Ja wam go zaraz tutaj wyświetlę. Spiszę, spiszę sobie go zresztą sama.
I później Wam go napiszę jeszcze, jeszcze raz w opisie, żebyście mieli łatwiej, bo ja w okienku generatora wpisałam dziwaczny, yy, dziwaczny survival, bo gdy robiliśmy mapkę survival, bardzo spodobał mi się tamten seed i zapytałam Ewki, co tam wpisał. Ale z tego właśnie, co widziałam później wpisując komendę seed, w ogóle dziękuję Wam bardzo, bo nie wiedziałam, że tak się robi teraz. I że tak właśnie się sprawdza w tej chwili seedy mapy. Teraz mam problem, bo tam jest gdzieś spawner. Dobra, wykopię tego lapisa i zobaczymy, co z tym spawnerem zrobimy. Ja mam trochę kobla, mam trochę kobla, to wezmę go tutaj, żeby szybko jakby coś się murować czymś. Yy, tu znalazłam opuszczoną kopalnię. Kurde, nie wiem, co z tym fantem zrobić za bardzo. Bo niepokoi mnie ten od-, odgłos pająków w pobliżu. Dobra, na razie tu nic nie ma, ale tam jest tyle pajęczyn, że nie wierzę, że nie ma spawnera. I pomijam fakt, że jeszcze tam jest gravel, więc dodatkowo się boję, że mnie... że jakbym go rozkopała, to coś by mnie tam dopadło. Eee, to jest w ogóle... W sumie tak, po pierwsze fajnie, że znalazłam opuszczoną kopalnię w takim pobliżu spawnera, nie spawnera, tylko domu. Jezu, ja już o tym spawnerze myślę, co się tam czai na mnie. Już szkieleta słyszałam, ja zaraz zawału dostanę, naprawdę. Ja się tak boję tego Minecrafta z potworami. Zresztą ci, co byli na live jakoś niedawno, to pewnie wiedzą, jakiej ja paniki dostaję. Że to jest po prostu jakaś tragedia, nie? Szlak! Szlak, Boże, Boże, nie żyj! Zgiń! Przepadnij. Nie, wiecie co? Nie, ja wracam do domu. Albo coś zjem. Boże, zawału dostanę. Nie wytrzymam tego. Jak ja się dla was <laughs> poświęcam, to jest masakra. trzydziesty level mam, nie chcę teraz zginąć, bo mam, mam dziesięć, dwanaście diamentów mam i, i ja chcę jeszcze żyć. Jeszcze chcę trochę pożyć. Dobra, niech mi się życie zregeneruje, bo... Bo... Co ja tu mam? Na co mi te miecze? Na co mi to wszystko, jak ja nie mam żadnej zbroi? Mam stak żelaza. Czemu ja go nie przetopiłam? Głupia jestem dosyć chyba. Dobra, tu nic nie ma. Nie będę tu nawet zaglądać. Gdzieś powinien być mój dom. Powinien. Tam jest mój dom. Dobra. Jeszcze fajnie by było, jakbym się nie gubiła na każdym kroku.
Dobra, jest skrzynka i teraz pytanie. Iść bez krępacji do skrzynki. Dobra, Boże, Boże, Boże. O, super, mam dynię. Chociaż nie wiem tak naprawdę na co mi dynia, ale dobra. Mhm, to jest lawa. Tam się czai mrok i zło. Więc tam nawet nie idę. Ludzie, jak się stąd wydostać? Którędy ja przyszłam w ogóle? No i pięknie, już się zgubiłam. O, czekajcie, tu mnie zaatakował ten szkielet. To ja gdzieś tędy musiałam iść. Tędy nie, ale gdzieś tu. Mhm, tędy, dobra. Nie. No nie tędy. Tędy to ja tu później wskoczyłam. Czyli co, czyli tędy? Tak, tak, bo tu jest ten, ten, złoto i ten gravel, dobra. O, matko, zawał, znalazłam się w końcu. Wykopię to złoto tylko. Będziemy wracać chyba do domku. Ja sobie wsadzę wszystko do przepalenia. Skąd to w ogóle jest? Matko, masakra. Dobra, ja już się nie zastanawiam za bardzo. Boże, ile tu jest potworów. Nieważne, miecz w dłoń i do domu. Byle szybko. Yy, powiedzcie mi, błagam, co ja mam tu zrobić, żeby mi się... Dobra, wykopię jeszcze to żelazo, bo już skoro już je tu zostawiłam, to już niech ja się go pozbędę. Stąd i niech ja go nie widzę więcej, jak tu będę kopać. Dobra, wracamy do domu. Mam tylko nadzieję, że nie będę miała przykrych niespodzianek po drodze w postaci jakichś creeperów i innych dziwnych stworów. Chociaż nie powinnam, bo chyba mam tam pooświetlane w mia-. No oczywiście. Jak żeby inaczej. A jak moja ta tutaj jaskinia? Dobra, ona nieważna jest. Tego tutaj zagrzmocę, chociaż boję się, że może ich być więcej. Jest tylko jeden? Tylko jeden, oby jeden. Dobra. I postawię sobie pochodnie. Tu na podłodze. Bo później będę to rozkopywać jeszcze bardziej, to nie opłaca mi się. No i co? Ym...
Tak, na pewno teraz właśnie się udamy na bu- do budowy, udamy na budowę, do budowy. Nie wiem, yy, będziemy budować ogród w każdym razie. Ogród przy moim domku, yy, tam gdzie ten płotek jest i tak dalej. Pozbieramy sobie, mamy pięć kości, świetnie. Pozbieramy sobie kwiatków, pozbieramy sobie jakieś tam innych rzeczy i tak dalej i zajmiemy się... Krowa? Cześć krowa. Idzie noc. To ja może wrócę do domku i się prześpię. Masakra. Ale wiecie, co to oznacza? Że będę mogła w końcu się wybrać do Netheru, bo mam rzeczy, znaczy rzeczy, mam diaksy i mam, i będę miała, co ja będę miała? Mam diaksy i będę mogła sobie zrobić diaksowy kilof. Dobra, to idziemy jeszcze raz do magazynu. Ja sobie wezmę fajne rzeczy jakieś. Nie wiem, trochę tego drewna, tego drewna, tego drewna. Trochę sadzonek, może tego sadzonek i tego sadzonek. I może trochę tych kwiatków, które tu mam. I co ja tu jeszcze mam ciekawego? Mam lapisa trochę. A niech będzie, że wezmę lapisa. Mam wiaderko wody. Ale dobra, no zobaczymy, co tam wykombinuję. Ops. Mam nadzieję, że creeperów żadnych tu nie mam. Bo creepery mi są absolutnie tu niepotrzebne. Ja to sobie <laughs> najpierw tutaj, y, tocząc walkę ze szkieletami, porosłam tą trawą, ale stwierdziłam, że ładniej to będzie wyglądało, jak sobie tutaj zrobię jakiś przemyślany ogródek. Tylko, kurczę, przydałoby mi się wykopać jeszcze trochę gravelu. Na jakieś ścieżki czy coś. Ale gravel to nie problem, jest wszędzie, to ja go gdzieś następnym razem spróbuję uzyskać, znaczy uzyskać, wykopać. I dlaczego tych czerwonych kwiatków jest tak mało, ja się pytam. Same żółte, wy to widzicie? Dobra, powiedziałam to nie patrząc, co mam za płotem. Spoko. Dobra. Mam jeszcze tylko nadzieję, że nikt tu nie wejdzie, bo znowu przyjechali do mnie dziadkowie i znowu obawiam się, że się powtórzy historia sprzed tygodnia, że ktoś tutaj do mnie wlezie. Dobra. Tak sobie myślę, czy tak, po pierwsze nie zrobić... E, zrobię takie coś. Hops, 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 hops. Hops, pod oknami zrobię rabatki e, i je Obuduję ciemnym drewnem w taki sposób i dam po jednym kwiatku takim, jednym takim. E, I a jak mi zabraknie tamtych, to pomyślimy, ale tutaj z boku, kurczę, jeszcze muszę iść do workbencha. Tutaj z boku zrobię sobie schodki i to będą moje ławeczki. Hopsa. Dobra, mam jeszcze na drewno jakby coś. E, I to, to będzie tylko z przodu. Przy tym oknie. Ławeczki, krzesełka nazwijmy to. Nie mam tabliczek. Zaraz jak zdobędę tabliczki, to... Znaczy zdobędę, wykraftuję tabliczki, to coś z tym tutaj zrobię. E, z tej strony nie ma za bardzo co robić, bo jest mało miejsca. Z tej strony można by sobie się pokusić o jakąś małą sadzawkę. Dlatego ja tutaj sobie wy-, wykopię wszystko. I tak się zastanawiam właśnie, co by tutaj można skombinować. Albo zostawię tu tego dirta. W sensie, o, hopsa i tu zostawię w ten sposób. I zrobię sobie fontannę. Raz, dwa, trzy. Trzy na trzy. I wypełnię ją. No tu znowu mam... Co ja tu mam? Spawner czy jak? Białym drewnem, a którego nie wzięłam, to zwykłym drewnem. Wiem, że to może dość dziwne połączenie woda-drewno, grzyb, przemakanie i te sprawy. W każdym razie mam ochotę sobie tutaj jeszcze, dobra, płotków nie mam. Skleroza moja nie zna granic. Podsyłajcie mi jakieś te pomysły, bo ogólnie dookoła domku jeszcze mam zamiar zrobić taki park. Duży park z alejkami, z takimi, wiecie, fajnymi rzeczami. E, tylko właśnie mam problem tego typu, że yy, no muszę pozbierać surowców, a jeszcze mi zajmuje mnóstwo czasu ten projekt, który tam buduję, a wiecie, nim tam się dojdzie, nim tam się... A wiadro wody jeszcze. Dobra, wiaderko. Nim tam się dojdzie, to jest osiemset kratek. Później tak, jak już się skończą materiały, to trzeba tutaj wracać, zbierać. Yy, i później jeszcze yy, tutaj wracać i zbierać, a potem jeszcze mam problem z tym, że yy, koblowe na razie, a później zamienimy... A nie, zaraz, moment. Dobra, chwilunia. Yy, a potem jeszcze trzeba tam wrócić i budować dalej, jak już się zbierze, wykraftuje co trzeba i tak dalej, więc... A nie chce mi się z drugiej strony tam wszystkiego przenosić, no bo po co?
Tu, tu, tu i tu. Proszę bardzo. Piękne bloki lapisu. Z, te, z tego już nic nie będzie, widzę. Chwila, co ja mogę tu wyrzucić? Dobra, te, nie, tego nie mogę wyrzucić. Dobra, ten kilof wezmę już, niech będzie. Że niech będzie, że będę stratna na jednym żelaznym kilofie, ale z drugiej strony, czy wyście widzieli, ile ja mam tego żelaza tam u siebie? Bez przesady. Blok lapisu i yy, woda. Niezbyt ambitna fontanna, yy, ale później będę ją ozdabiać sukcesywnie. Yy, Everest już tu się chyba przewraca po prostu w grobie przysłowiowym, bo jak widzi to, co ja tu buduję, to go szlak jasny trafia. I wiecie co? Zrobiłam im tu jednak humanitarną trawę. No i czekam dalej, aż mi zboże wyrośnie. Tu mi w ogóle jedno zniknęło. Chyba jakieś moby mi to zadeptały. Płotek zrobię dookoła. Na razie tylko kawałek, bo... No bo. Dobra. To co? To by było na tyle. Tyle się tu w sumie u mnie działo przez ten czas. Ja sobie będę jeszcze szukała różnych rzeczy. Mówcie, co mam zbudować, mówcie, co mogę zbudować. Podsyłajcie mi swoje pomysły, projekty. Ja bardzo chętnie wszystkie je obejrzę. Może któryś prze-, przerobię i zrealizuję, albo zrealizuję w całości. E, podziękuję w odcinku, nie wiem, tabliczkę postawię i że ktoś tam odcisnął swój trwały ślad w moim minecraftowym świecie. Wiem, że ktoś tam mi podsyłał projekt ogrodów na Facebooka, ale niestety e, e, dziewczyna nie podesłała mi linków do tych zdjęć i jakoś chyba jej później wyleciało z głowy to. Także jeżeli mnie oglądasz, no to pamiętaj, że ja czekam na ten projekt, bo z chęcią coś tu ciekawego zbuduję. No i co? No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Ja tutaj Wam pomacham kilofem jak zwykle. No i żegnam się z Wami. No chyba i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!